Joel nad rzeczką ustawia jęgę z kamieni. Rzuca Ellie bułę jak psu. A ona mówi, żeby ogarnął dupę, bo to nie jej wina, że Tess zginęła. Łażą, łażą po Bieszczadach, łażą po Karkonoszach. Dochodzą do jakiejś rudery, gdzie Joel schował zapasy. W ruderze jest automat Mortal Kombat dwa, ale nie działa. Nic dziwnego, że to najsmutniejszy odcinek. Ellie znajduje dziurę, w której siedzi przysypany człowiek grzyb i się nad nim znęca. Joel znajduje zapasy i znów łażą i łażą. Spotykają rozwalony samolot i znów łażą. Łażą, łażą, a tam trupy leżą. dwadzieścia lat wcześniej wojsko zabiera mieszkańców małego miasteczka na wycieczkę, tylko Billy siedzi w swoim schronie i cieszy się, że całe miasteczko jest teraz dla niego. Z małego miasteczka robi sobie własną fortecę. Do jednej z dziur wpada jakiś żul i prosi Billa o pomoc. A że z Billa to dobra mordeczka, więc pozwala Menelowi wejść do swojej chałupy, gdzie tamten może się ogarnąć. Po kolacji Frank chce pokazać Billowi, jak potrafi nakierwiać na pianinie, ale niestety nie potrafi śpiewać.
Things in stride. Sounds
Zamknij kurwa ryj!
Więc Bill musi mu pokazać, jak to się robi i chłopaki zaczynają czuć do siebie miętę. A my słyszymy w tle dźwięk pękających dup wszystkich homofobów. Frank zaczyna panoszyć się po miasteczku i zaprasza na pyszny obiadek Joela i Tess. Frank wyhodował truskawki tak niedobre, że Bill aż płacze. Jakieś farfocle atakują Franka i Billa, przez co ten drugi zostaje postrzelony w bębą. Dziesięć lat później okazuje się, że Frank jest chory, jeździ na wózku, a Bill zamienił się w świętego Mikołaja. Frank prosi Billy'ego, aby ten spędził z nim ostatni romantyczny dzień, zanim tamten wyciągnie kopyta. Chłopaki wsypują sobie do wina końską dawkę środków na przeczyszczenie. Frank i Bill idą do sypialni, aby razem wyciągnąć kopyta. Joel i Ellie docierają do domu Billa i Franka, gdzie znajdują list od Billy'ego oraz kluczyki do samochodu. Po odczytaniu listu Joel już rozumie, że musi ochronić Ellie, więc pakują klamoty na pakę samochodu, podczas gdy Ellie po kryjomu pakuje sobie klamkę do plecaka. Wsiadają do samochodu, a Ellie puszcza z kasety stary hicior, który teraz wszyscy słuchają na Spotify.
To try and change your mind.